Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W ostatnich dniach nastąpiła zmiana na stanowisku ministra zdrowia. Skąd ta zmiana, kto jest nowym ministrem i co to oznacza dla zdrowia i przede wszystkim życia polskich obywateli? Laura Lipińska, Prolife bez cenzury, zapraszam. Ta jakże pożądana zmiana na stanowisku ministra zdrowia to nie przypadek. Już od dłuższego czasu krążyła petycja w internecie właśnie nawołująca Adama Niedzielskiego do ustąpienia ze stanowiska, a w Poznaniu odbywały się pikiety informujące wyborców o różnych poczynaniach Adama Niedzielskiego. Obywatelski nacisk przyniósł bardzo, bardzo konkretny rezultat. Adam Niedzielski nie sprawdzał się na swoim stanowisku, to można jasno powiedzieć. Jego zasługi to między innymi przymuszanie Polaków do przyjmowania preparatów zwanych szczepionkami, preparatów niemoralnych, nieetycznych, mających, mających związek z aborcją, a ponadto preparatów niesprawdzonych do końca medycznie. Kolejna rzecz to było atakowanie Fundacji Życie i Rodzina, Fundacji Proliferskiej za to, że nie informowała obywatelek Ukrainy o tym, w jakich przypadkach w Polsce można legalnie wykonać aborcję. Z drugiej strony nie, nie przeprowadził Adam Niedzielski żadnej kontroli wśród środowisk aborcyjnych, które w tym samym czasie, gdy Fundacja Życie i Rodzina informowała obywatelki Ukrainy, że aborcja w Polsce jest nielegalna, środowiska aborcyjne w tym samym czasie kolportowały wśród nich ulotki, informacje o tym, jak w Polsce wykonać z kolei aborcję. Nikt nie sprawdził, na ile te działania są legalne. Wiemy, że co najmniej częściowo były sprzeczne z polskim prawem. Ostatnim wyczynem Adama Niedzielskiego było powołanie zespołu, tak naprawdę zespołu do spraw mordowania dzieci, który ma wyznaczyć jakieś wytyczne do właśnie zabijania dzieci dla lekarzy. Wytyczne dla lekarzy, lekarzy, którzy powinni ratować życie i zdrowie, no według Adama Niedzielskiego powinni je przerywać. Nową minister zdrowia została Katarzyna Sójka. Kim jest ta pani i jak rokuje na swoim nowym stanowisku? Niestety niezbyt dobrze. Jeżeli przyjrzymy się jej głosowaniom w Sejmie w inicjatywach proliferskich, tutaj pierwsza z brzegu, jedna z najważniejszych inicjatywa Zatrzymaj aborcję, pod którą podpisało się, przypomnę, prawie milion polskich obywateli, która miała zakazać aborcji eugenicznej, czyli zabijania dzieci ze względu na podejrzenie ich choroby. Przy okazji głosowania nad tą ustawą pani Katarzyna Sójka wstrzymała się od głosu. Przy okazji ostatniego głosowania pod inicjatywą Aborcja to zabójstwo, która miała ukrócić działanie nielegalnie, nielegalnych środowisk aborcyjnych, które łamią polskie prawo, obchodzą polskie prawo i chwalą się, że zabijają nawet kilkadziesiąt tysięcy dzieci rocznie. Przy, podczas głosowania przy tej inicjatywie pani Katarzyna zachowała się jeszcze gorzej, bo zagłosowała przeciwko tej ustawie, zagłosowała za jej odrzuceniem, a ostatnio wypowiedziała się w mediach na temat aborcji domowej, tak zwanej samodzielnej aborcji wykonywanej przez kobiety środkami farmakologicznymi. Stwierdziła, że w Polsce jest to rzekomo legalne, że można to robić. No i zdaje się, że w jej opinii jest to okej, że jest to coś, nie wiem, może dobrego, jest to dla nich jakieś obejście prawa dla kobiet, które chcą zabić swoje dziecko. No jest to mocno niepokojące, gdy minister zdrowia wygłasza takie uwagi, bo nie tylko nie bierze tutaj pod uwagę skutków ubocznych stosowania tych środków dla zdrowia kobiet, no ale zupełnie nie zwraca uwagi na ogromną grupę społeczną, która w tym momencie traci życie, czyli na dzieci nienarodzone. Wybór tej kandydatki na stanowisko ministra zdrowia jest ewidentnym ukłonem PiSu w stronę elektoratu lewicowego. Jest to zupełnie niezrozumiałe, bo wiadomo, że na lewicy nikt na nich nie zagłosuje. Pokazuje to również, że PiSowi nie zależy na życiu dzieci nienarodzonych, pomimo wielu proliferskich deklaracji. Jest to zdrada ich własnego elektoratu i my ten elektorat będziemy konsekwentnie informować o tym, którzy posłowie PiSu wygłaszają puste slogany, a którzy faktycznie mają jakąś zgodność między tym, co mówią, a tym, co robią. Niestety coraz mniej takich posłów jest, faktycznie większość mówi co jakiś czas o swoich proliferskich przekonaniach, natomiast gdy przychodzi do konkretnych czynów, no to jakoś się wycofują z tych deklaracji i, i wybierają wygodną, wygodną opcję, mniej kontrowersyjną, może dla niektórych właśnie głosowania przeciwko życiu dzieci nienarodzonych. Przy obecnej minister zdrowia możemy się niestety spodziewać kontynuacji obrad zespołu w takiej formie, w jakiej to się rozpoczęło, a jak, jaka jest to forma? Przede wszystkim tajna. Zebranie tego zespołu i co tam się dzieje, o czym rozmawiają, jest zupełnie ukryta przed opinią publiczną, nikt nie może tam wejść i to nie tylko przedstawiciele organizacji bezpośrednio zainteresowanych wynikami tych różnych obrad, ale również dziennikarze. Nawet dziennikarze nie mogą tam wejść, nie mogą się pojawić. Sprawozdania są bardzo, bardzo ogólne, nie, zawie- nie zawierają tak naprawdę żadnej treści, niczego nie wnoszą dla czytelnika, jak się je przegląda. O szczegółach tej sprawy mogą Państwo poczytać na naszej stronie internetowej ratuj życie kropka p l. Tam są zamieszczone screeny, skany dokumentów, można poczytać, chociaż nic nie wniesie to niestety do Państwa życia, poza tą informacją, że faktycznie komuś bardzo zależy na tym, żeby ukryć, co faktycznie dzieje się na zebraniach tego zespołu. Także niestety wygląda na to, że pionek się zmienił, a gra toczy się według starych reguł. My zaś działamy dalej, informujemy i walczymy o lepszy Sejm, by kolejny Sejm, który się zbierze, był bardziej przyjazny życiu wszystkich polskich obywateli, również tych nienarodzonych. Bardzo dziękuję za uwagę, zachęcam do komentowania, udostępniania, lajkowania. Bez Państwa aktywności ten materiał się nie rozejdzie. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia.